Witajcie, moi drodzy widzowie. W dzisiejszym filmie podpowiem Wam, w jaki sposób przygotować kapitalnie działający i skuteczny balsam do ust zupełnie z naturalnych składników. Tutaj właśnie mam ten balsam, no coś wspaniałego, przepięknie pachnie, no i wspaniale smakuje, bo zgodnie z zasadą Ajurwedy na skórę nakładamy wyłącznie takie produkty, które spokojnie można zjeść. Tak właśnie wygląda ten balsamik. No i ja sobie tutaj posmaruję usta. I od razu czuję niesamowitą ulgę. Naprawdę działa wybitnie. Ja zmagałam się ze spierzchniętymi ustami zawsze w tym okresie grzewczym, wiadomo. Suche powietrze, różnica temperatur, mroźne wiatry, no to nie sprzyja absolutnie ustom. I potrafiły mi się robić takie rany do krwi i one jak pękały, no to później trudno się goiły. No i wynalazłam sobie taki kapitalny balsam, to jest zupełnie moja autorska receptura i teraz właśnie tym przepisem dzielę się z Wami. Świetna receptura, jak mówię, moja autorska, ale spokojnie możecie ją podawać dalej znajomym, rodzinie, bo to działa. A tym bardziej, że jest zupełnie naturalne i bezpieczne, ponieważ jak wiadomo usta, no często je oblizujemy, no i większość tego balsamu połykamy. To tutaj musi być on bardzo bezpieczny dla naszych organizmów. Te wszelkie sztyfty drogeryjne odpadają, no bo one zawierają konserwanty. Można znaleźć dosyć dobrej jakości sztyfty również, nie neguję tego, ale trzeba dobrze poszukać, a i tak nie będą miały takiego świetnego działania i takiego naturalnego składu jak ten przygotowany przez nas zupełnie samodzielnie. I zaraz Wam pokażę, w jaki sposób przygotować ten kapitalny balsamik. Jeżeli chcecie więcej filmów tego rodzaju o naturalnej pielęgnacji skóry, no to oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału i do włączenia powiadomień. A teraz przechodzę do przepisu. I czego będziecie potrzebowali? Jedna łyżeczka miodu prawdziwego, dobrej jakości, gęstego. Do tego dodajemy pół łyżeczki naturalnego i pamiętajcie, nierafinowanego masła shea.
3 krople gliceryny. Ja używam gliceryny roślinnej. I teraz kolejny składnik, a mianowicie olej arganowy. 5 kropli oleju arganowego oraz 5 kropli zwykłej oliwy spożywczej, ale dobrej jakości, nierafinowanej, tłoczonej na zimno. I te wszystkie składniki należy teraz dokładnie wymieszać, aby uzyskać jednolitą masę. To jest taki balsam, który spokojnie będzie można zlizać z ust, bowiem zgodnie z zasadą Ajurwedy na ciało nakładamy wyłącznie takie produkty, które można bezpiecznie konsumować, a tym bardziej na usta, no bo wiadomo, że usta oblizujemy i to wszystko, co się znajduje w takim balsamie, zdecydowanie łatwiej przedostaje się do wnętrza naszych ciał. Także tutaj bardzo ważna jest jakość składników. No, im dłużej będę to mieszać, tym ta masa będzie gładsza. Ale to już w zupełności wystarczy. Konsystencja tego balsamu jest gęsta, więc bardzo łatwo się nanosi na usta. I na usta oczywiście nanosimy cienką warstwą. Można również nanosić pod makijaż, ale również bardzo cieniutką warstewką. I jeżeli będzie za dużo tego preparatu, no to można chusteczką higieniczną go wchłonąć po prostu ustami, niejako zagryźć chusteczkę i wówczas nadmiar samoczynnie bardzo dobrze się wchłonie. No i smarować i nakładać sobie pomadkę, szminkę, czy co tam nakładacie. Bardzo dobry jest na zimę w okresie grzewczym. Ja mam ogromną tendencję do spierzchniętych ust, do pierzchnięcia ust, do wysuszenia, więc ten balsam dla mnie jest niejako taką ochroną, okładem naprawdę kapitalnie działającym. I jak wychodzę na zewnątrz, jak jest zimno, jak jest mróz, czy na narty, czy gdzieś w góry, no to zawsze ten balsam mam pod ręką. Oczywiście ten balsam przekładamy sobie do jakiegoś takiego podręcznego pudełeczka, no i można go nosić w torebce. Tylko uważając, żeby dobrze go tutaj zabezpieczyć, bo on jednak No, jak nam się wydostanie, no to będzie nie za ciekawie. Jest klejący i niektórym ta kleistość może przeszkadzać, ale łatwo się do tego przyzwyczaić i jeżeli zlizujecie ten balsam, jeżeli macie taką tendencję, no to robicie to z czystym sumieniem, ponieważ jest to zupełnie naturalny, bezpieczny i zdrowy produkt. Jeżeli chodzi o przechowywanie, to przechowujemy go w ciemnym, chłodnym pomieszczeniu. Na przykład w szafce, no mówię w pomieszczeniu, w jakimś ciemnym zakamarku, w ciemnym kącie. Nie musi to być absolutnie lodówka. Ważne, aby było to miejsce ciemne, ponieważ oleje się utleniają pod wpływem światła, ale również miód pod wpływem światła nie zachowuje swoich właściwości. I to jest właśnie ogromny błąd wielu osób, że wystawiają miód na działanie światła. Przechowują go gdzieś na zewnątrz, zamiast zamkniętego w szafce, gdzie nie dochodzi światło. To jest podstawa tego, żeby zachować te najcenniejsze właściwości miodu. I tę porcję można przechowywać tak około miesiąca, ale to nie jest dużo, więc w ciągu tego miesiąca, w okresie grzewczym, w okresie mrozów, w okresie takich porywistych, zimnych wiatrów spokojnie się zużyje. Także jeżeli zrobicie sobie ten balsam na spierzchnięte usta, podzielcie się, jak działa. A jeżeli macie jakieś pytania na temat tego balsamu, na temat jego sporządzania, stosowania czy przechowywania, to śmiało zadawajcie w komentarzach. A tymczasem do kolejnego filmu pozdrawiam i miłego dnia.